Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziś chciałabym powiedzieć Wam kilka słów na temat patronów świętych. Informacje pochodzą z książki pod tytułem O życiu pozagrobowym. Spotkania z duszami czyśćcowymi. Autorką jest Fulla Horak. Będzie mi bardzo miło, jeśli odsłuchacie to nagranie do końca. Patron święty. Patron święty nie jest z natury rzeczy opiekunem swego imiennika na ziemi. Może się nim jednak stać, gdy się go o to w modlitwie poprosi. Zanim to nastąpi, patron wie o każdym człowieku noszącym jego imię, może się starać natchnieniami podsunąć mu pragnienie stałej swej opieki. Działanie świętego patrona, który stanie się opiekunem duszy, jest silnie wzmożone i nie kończy się ze śmiercią. W dniu, w którym Kościół obchodzi uroczystość danego świętego, wszystkie w ostatnim roku zdobyte dobre wyniki jego działalności na ziemi są w niebie nagradzane i święty zyskuje na chwale. Solenizant schodzi tego dnia na niższe kręgi nieba, gdzie odbiera cześć i podziękowania od tych dusz, którym do zdobycia szczęśliwości dopomógł. Może też w tym dniu stawiać się u Boga za srożej w czyśćcu cierpiącymi duszami ludzi, którzy za życia mieli do Niego szczególniejsze nabożeństwo lub którzy nosili Jego imię. Bardzo ważnym jest ofiarowanie mszy świętej za duszę zmarłego w dniu jego patrona. A czy wy macie swego ulubionego świętego? Zapraszam Was w przyszłym tygodniu na trzy koronki do Miłosierdzia Bożego za wstawiennictwem świętej siostry Faustyny, świętego Jana Pawła II i świętego Andrzeja Popoli. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki Waszych patronów. Z Panem Bogiem, AkaYa.